Ładne ujęcie, bym powiedział. Mostek tam w oddali. Tu słychać wodospad Niagary. Tam jakieś maszyny chodzą po drugiej stronie, nie wiem co i jak. No słychać? No. Co tu się dzieje? Ja jestem w tej chwili bez kul, ale kule trzymam w pogotowiu. No niestety buja mnie na prawo i na lewo, tak jak kaczka. Ale no niestety. Wychodzi na to, że te lwy kulszowe, czyli stawy biodrowe obydwa. Nie wiem. Może to z czasem wyjdzie, to tak w sumie jest. No ładnie to też tak wygląda, mili Państwo. Podejdziemy, podejdziemy. Chociaż na moment. Wodospad Niagara w plecy. Ja to tak nazywam, żartobliwie. Upust wodny na rzece Jeziorka. Dobra, na razie wyłączamy. Ja się zajmuję.